E, Dzisiejsze kwalifikacje nie przebiegały jakoś super pomyślnie dla mnie, bo nie zrobiłem takiego czasu, jakbym chciał, ale idziemy w dobrym kierunku z ustawieniami i zmiany, które wprowadziliśmy, pozwoliły mi zająć pierwsze miejsce, więc super, trzy ekstra punkty. Jest się naprawdę z czego, z czego cieszyć. E, No ale jeszcze jednak długa droga przed nami do tego, żebyśmy znaleźli te idealne ustawienia i myślę, że w wyścigu powinienem jechać takimi czasami jak dzisiaj w kwalifikacji na kwalifikacyjnej gumie, więc trochę pracy przed mechanikami, a ja relaksik, muszę odpocząć się po to, żeby w niedzielę mieć siłę i wygrać oba wyścigi.
Cześć, witajcie. Jesteśmy po kwalifikacjach. Jak widać, poszły fantastycznie. <laughs> Przypomina mi się sezon sprzed czterech lat w Rookie, jak w kwalifikacjach na drugim okrążeniu też puścił mi przód. Dzisiaj miało miejsce to samo. W związku z czym nie udało mi się naczytać szybkiego okrążenia, więc startujemy z końca stawki. Wtedy w Rookie poszło tak naprawdę w wyścigu bardzo dobrze. Liczę na to, że w niedzielę dwa wyścigi pod rząd również uda mi się pojechać fajnym tempem. Nic mi się nie stało, jestem zrelaksowany, jak widzicie. Do zobaczenia w niedzielę, a w sobotę oglądajcie Endurance. Cześć!
Za nami już kwalifikacje, w których zająłem drugie miejsce wśród Polaków i szóste w Alpe Adria. Wystartowałem kwalifikacje na starym motocyklu w związku z tym, że rozbiłem nowy model. Jesteśmy dobrej myśli i czekamy na niedzielę na wyścigi.